Hej, hej, jestem na terenie leśnej bazy lotniczej. To z tego co wiem są samoloty, które służą do gaszenia pożarów. Także fajne maszyny, fajnie wy-, wy-, wyglądające. Z tego co wiem, to jest Dromader. Taka nazwa tego samolotu. Fajny sprzęcior oczywiście. A tutaj widzę reklamy na kurs pilota. Zostań pilotem. Gdzieś na banerach. Też reklamy skoków spadochronowych. Można sobie skoczyć. No proszę bardzo. Pytanie, czy lotnicze hobby jest czymś, co dla nas prepersów jest istotne w jakiś sposób, czy, czy może się przydać, czy to tylko hobby. Na przykład skoki spadochronowe do czegoś się mogą nam przydać, taką umiejętność. Ciekawe. No ja tutaj jeszcze sobie trochę przyjechałem dorobić kroki do mojej średniej, trochę stracić kalorii. Takie okoliczności przyrody, jak widać, są. Zachód słońca. Środek na kleszcze i komary, ale akurat nie gryzą komary. To jest tylko pryskanie nóg środkiem na kleszcze. W czasie weekendu spotkałem chłopaka, który miał cztery wbite kleszcze i właśnie zamierzał na, na S O R jechać, żeby mu to wyciągnęli. I mnie się pytał, jak ja z kleszczami sobie radzę. No, oprócz sprayu jeszcze olejek eukaliptusowy Olbas kupowany w aptece. To jest eukaliptus plus mieszanka kilku rzeczy. O, L, B, A, S. Spytajcie w aptece. Jest trochę droższy niż marketówka, ale jak na razie skuteczny Olbas. Pokropić się na kostki trochę, parę kropelek na skarpety, gdzieś jakiś zakamarek ciała w pachy i tak dalej i, i działa na kleszcze. No to tyle, no nie będę się rozgadywał, idę w las, póki jeszcze trochę jasno jest. Chociaż latarki też mam. Ale takie fajne okoliczności przyrody to trzeba iść. Na razie.